No ty kurwo jebana.
Dobra, teraz wszyscy ten punkt zabieramy.
Nie, idźcie, to jest, to jest, to się dzieli gold.
Ja
Idź, zostawcie mi to, wyjdę.
Nie, ale ja dostaję sto procent golda z tego.
Patrz na mojego Patrz na ten tyłek.
Nie, wyjdź, Mikołaj. Maciek, wypierdalaj stąd, idźcie stąd, kurwa.
Dobra, no to wychodzę.
Osiem.
Osiem.
Siedem.
Co? Co? No jakbyś miał do wyboru zostawić ketaminę dla konia, żeby uratować mu życie, albo samemu ją przejąć, to co byś zrobił?
Kurwa, przejąłbym. Jak jej nie dostanie, to i tak przeżyje, tylko będzie go w chuj boleć.
A po co ci, Paweł, ketamina?
Żeby odpalić pełną dysocjację.
Mam takie, albo idę spać, bo wszyscy u mnie w domu spali, wszyscy.
Jasiu, kurwa.
to tym bardziej jeszcze.
Jasiu!
Herold nam idzie.
O kurwa, że się pierdolną.
wow.
Dobra, dalej.
Bro.
Dobrze. Kto mrze snubem i śmieciem i debilem? LOL! Czajcie, że koksu?
Na kogo wypadło? O, ale że akurat na koksa?
Mąka jest.
Nie no, takie żarty koksiarz.
A, jak żart to spoko.
O nie, dostanę sto na sto. A dobra, jednak nie. Co on zrobił?
Dobra.
Aaaa! O, od darcia mordy umarł.
Nie, poczekaj, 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 bo mi się kojarzy to imię. A czy ty masz jakąś ksywę oprócz o Maciek?
Felix.
Nie no, ja kojarzę.
na mnie skurwysyn. Skurwysyn diabeł.
No to...
To była dobra ksywka.
Maciek ma ksywę sexy instruktor. Pierwsza lekcja za darmo.
Nic nie mogę zrobić.
Dwarf.
Ja przeleciałem z mojego E przez trzy osoby i te, te trzy osoby trafiły z tego Q drugiego.
Ej, a czemu wy nie macie żadnych pucharów za Crasha, tylko mój tu stoi? Ja pierdolę.
Bo nie tryhardujemy na jakimś kurwa tierze trzecim, żeby to... Kto mrze snubem i śmieciem? LOL! LOL!
Halo Maciek?
Maciuś.
Ty, ty dasz radę?
Jestem zbalansowaną postacią.
Co jest kurwa mać?
Co Niko napisała? Co to znaczy?
Są wektory.
cztery versus dwa and jeden dwa X D D S O S.
Nie no, imagine obudzić się i kurwa, twój stary to jest random Bruce. Przecież to jest pojebana sytuacja.
Ale wy hejtujecie mojego Golda cztery, ja mam chyba zagranych piętnaście gier.
To tyle co koksulat ma. Dobra, gramy kurwa.
No
Wymyśliłem kolejny super żart, który przejdzie do historii.
Dawaj.
Mianowicie, jak nazywa się kumpel od ruchania?
Twój stary.
Kurwa zjebałem. Jak nazywa się kolega od ruchania? Kumpel!
O nie!
Zabierzcie mu wszystkie ręki.
Ale przecież ale przez kum, nie? Przez cum, jak sperma.
Okej, okej, okej. To jednak śmieszne.
Bo chodzi o... No, chodzi o seks.
Zmieniłbym tę ustawę z tą aborcją na to, że kobiety muszą mieć kocie łóżki.
Nie wiem, ja wtedy bym Siorbera chyba zrobił Kaczyńskiego.
Co chcesz, Hubert, za prezent? Wymyśl coś.
O, to mogę ci ja sprezentować, jeśli chcesz.
Jestem od niego wolniejszy o jeden, czajcie? O jeden, mam mniej M S-ów niż ten typ. O jeden, kurwa, i body blocka dostaję. I przyspiesz? Jakim cudem ja go dogoniłem, jak jestem wolniejszy o jeden? O co chodzi? Dobra, on jeszcze... Wyjdę zaraz. Patrz teraz, ten hit, ten hicik, pa. Okej. Tak trafiam, bo ja myślę, że to są kurwa żółte mordy papieskie pedofil. Gdzie ty tepasz? Na chuj ty tu tepasz? To wszyscy już są.
Kurwa, widzę, że się boisz.
Bo Kassadin właśnie zadał mi sześćset obrażeń jednym ultem.
Nie no wypierda... Ale jak się symetrycznie rozjebali na tej mapie.
O nie, Rengar zultował.
O nie, Rengar zultował! <laughs> Gdzie jest Rengar? Dobra. O nie! Co dzisiaj jadłeś koksu na obiad? No pewnie K F C kurwa znowu.
E, no bo ci Hubert powiedział.
Yeah, B base. Nie znacie tego? To na komunii puszczają przecież.
Ja nie miałam komunii.
Nie miałaś komunii? Weź do piekła pójdź instant, bo to się i tak nie opłaca żyć dalej.
Znaczy miałam, ale to nie tak.
No to co ty? Nie miałaś albo nie miałaś, no kurwa.
Bardziej chodzi o to, że po prostu jak miałam siedem lat, to się wyspowiadałam i
Z czego? Co ty odjebałaś?
Ja nudny.
Chciałbym powiedzieć, że...
Okej, nami bez ulta na bocie?
Nie ma Lux, nie ma Lux.
Teorety, ej, skona, skona.
Ja się boję, że tu Woliber może być. No.
Napaduj sobie.
Ten trade był lepszy niż porno, naprawdę.
U, Maciek!
O dobra, Lux nie żyje, nie, mogę, nie muszę się bać ulta.
Wiem na to.
O nie, o nie, o nie.
O, czego on?
Co?
Co?
Nie,
Dobrze, stopem! <gasps> LOL! Ale to mógł każdy umrzeć. Legit, ja to powiedziałem w totalnie losowym momencie. Nie patrzyłem nawet na ekran.
Zamknij pizdę.
Umarł.
Coś
Ty.
Nie, on nie ma erki, on nie ma erki.
Chcesz się bić, Maciek? Bijemy się?
Tak, można, ale...
Dawaj.
Dobra, mamy, możemy to.
Staszek nie.
Jaki C C chain?
Staszek, tak.
Zajebiście stary, mam double buffa. Body blocka dostałem! Co to jest? Umrę przez to. Dobra, on przez to umrze.
Top jeden faktów.
O, to tak to bije, okej.
Wiedzieliście, że w Simpsonach Jan Paweł drugi miał mniej żółtą mordę niż większość postaci?
O, idę, idę.
Co tam? Co tam? Co tam? Essa. Możesz na bota wejść, Szymon. Zaraz będą puszować. Spróbuję go zbejtować w tego, w trzy miniony do tyłu. O, właśnie tak.
Boże, jaki big brain, ja pierdolę.
Dobra, dam ci latarnię. Od razu wchodzę. Przepraszam. Mam też jego.
Ale koks!
Kurwa.
Jak to się stało, że miałeś odprzedać mi linię, a Akali skończyła z double buffem?
Top dziesięć pytań, na które naukowcy wciąż nie znają odpowiedzi. Ale jak ona ma W odpalone, to i tak nie zada obrażeń.
Powu, ja nie mogli uderzyć, kurwa, Powu. Moja postać się buguje, kurwa, nie chcę uderzyć jej.
Powu.
Pierdolone.
Kurwa, Spartiatix jebany.
Nie obrażaj.
Naprawdę jechał sto dwadzieścia na godzinę?
No sto dwadzieścia na godzinę w terenie zabudowanym, zabił starą kobietę na pasach i nie poniósł żadnych konsekwencji.
Bo jest kurwa piłkarzem. Żyjemy w innym świecie w ogóle.
Miał dobre wyniki w sporcie.
Tym razem się uda. Idę, idę, idę. Co jest?
Jeżeli wszystkie imiona mają jakiś sens, nawet jeżeli są biblijne albo staropolskie, jakie kurwa znaczenie ma Janusz?
Nie,
Ty, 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 Bedi, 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 Bedi.
Mamu, czekaj za trzy.
Nie wiem.
A nie ma ich.
Jak to? Co?
O, zadałem damage dla niego.
Padnę pierwszy, prawda? Dobra.
Nie.
Ah.
Triumfik.
Good job, Brain Dead Chant, by the way. Pierdol się, tak będzie ładniej.
Chcę na to powtórce zobaczyć, bo ja nie wiem, o co chodzi.
To totalnie idzie na powtórkę.
No nie! Jeszcze ten śmieć śmieć.
Zawsze mam tego jednego kolesia, co mi daje łapkę w dół pod filmem, co nie?
No.
To patrzcie teraz.
Teraz będzie dwóch. A Timo zrobił jej reda, by the way.
Nie widziałem tego.
Kamil niszczy chłopa psychicznie. Chłop tam wyzywa, a Kamil grasz Terrarium?
<laughs>
To przestanie istnieć.
Czy ja
Jaka bomba.
Ten Panteon to się poddał, a wykrwawia się chłop powoli.
Idę stąd. O, skurwysyn.
Kolejna, kolejna faza załamania.
Co to za piosenka? Chujowa była.